Siemanko, handlujtym, czyli z życia handlarza samochodami używanymi, jak widać Studio Laweta, czyli kolejna handlarska historia. Ale tym razem jest to taka świeżynka, bo dosłownie z tego tygodnia. I tak, w tym samym momencie mogłem albo sprzedać samochód, do czego niestety nie doszło, ale dlaczego go nie sprzedałem i co pokrzyżowało mi plany sprzedażowe na ten dzień, o tym za chwilę, bo w tym samym momencie, w tej samej sytuacji i z tymi samymi ludźmi mogłem też dostać od nich potencjalnie wpierdziel. E, tak miałem gdzieś z tyłu głowy, że mogłoby tak być. Także co się stało, jak to się stało i dlaczego sytuacja ze stycznia tego roku powiązała się z tą właśnie sytuacją z października. Lecimy z tematem. Dobra, także w ramach takiego szybkiego wprowadzenia do tematu, sytuacja teraz właśnie z października łączy się bezpośrednio praktycznie z sytuacją, która miała miejsce w styczniu tego roku, kiedy to ja sprzedałem pierwszy samochód właśnie w tym roku. Samochodem tym był Seat Ibiza, moim zdaniem fajne auto, natomiast po dwóch dniach osoba, której ja ten samochód sprzedałem, stwierdziła, a bardziej stwierdził, że on nie chce tego auta, po prostu chce go oddać, bo, bo nie, bo coś mu się tam nie podoba. Natomiast nie było tutaj jakichś wad ukrytych, innych tego typu rzeczy, chociaż w piśmie, które otrzymałem później, próbowano mi wytknąć różne wyimaginowane usterki, tak po prostu w tym samochodzie. Całe szczęście, ja przytomnie nagrałem naszą rozmowę, gdyby do czegoś doszło, no to mógłbym to wykorzystać. Gdzie ta osoba, której ja sprzedałem samochód, przyznaje, że po prostu on go chce oddać, bo go chce oddać. I tyle. Także zanim dostałem to całe pismo, tego samego dnia, kiedy my odbyliśmy naszą rozmowę telefoniczną, co zresztą jest tutaj może nie z głosem, ale cała sytuacja jest opowiedziana tutaj w jednym z filmików na kanale, w tym takim chyba, który ma najwięcej wyświetleń, bo tam jest bodajże dwieście trzydzieści tysięcy wyświetleń. I później jest też drugi filmik, kiedy to dostałem już pismo, tak? I cała ta sytuacja jest opisana. Także przysłał do mnie dwóch swoich znajomych, w sensie swojego jakiegoś wujka, natomiast nie był to jakiś wujek z Dzisiek, pozdrawiam wszystkich z Dziśków oczywiście, który gdzieś tam przyjechał sobie wesoło i wymachiwał jakąś siekierką czy tam toporkiem i próbował, zabierz samochód, bo to jest mojego tam bratanka, zabierz, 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 tylko zorganizowana praktycznie, e, ja mógłbym użyć tego określenia grupa przestępcza, bo moim zdaniem to była grupa przestępcza i to jeszcze zorganizowana, czyli taka pseudofirma windykacyjna, która gdzieś tam po internecie śmiga, nawet sprawdzałem, nawet faktycznie gdzieś ym, coś takiego istnieje. E, natomiast wiadomo, jak to jest z tego typu firmami, firmami, tak? E, czyli ktoś tam komuś nie zapłaci, jakieś fikcyjne długi, różne tam inne cuda, cudeńka. A u mnie byli e, celem odebrania pieniędzy z jakąś nawiązką za samochód i później ewentualnie oby mi ten samochód przywiózł z powrotem. E, także ta sytuacja się poniekąd łączy z tym, O czym będzie teraz? Łączy się z Audi, które mam teraz na sprzedaż. Wy zresztą ten samochód mieliście, mam nadzieję, czy widzieliście, czy nie widzieliście, ale jest on tutaj na kanale. Jest to Audi A sześć C pięć dwa i pół T D I w Quattro z takim dość fajnym środkiem i w takim dość fajnym stanie, jeżeli chodzi właśnie o wnętrze tego samochodu. Bo z zewnątrz wiadomo, jest to auto jak auto. Zresztą tam tak samo jak w przypadku tej Ibizy. Są jakieś dodatkowe zdjęcia, jest filmik, już nie, nie wspominając o tym, że jest filmik taki typowo pokazujący ten samochód właśnie tutaj na kanale. I to auto zostało wystawione na Marketplace też. Ja co prawda nie lubię wystawiać tam przedmiotów, bo są różne dziwne akcje. Już nauczyłem się tego, żeby nie wystawiać na różnych grupach, typowo, broń Boże, na jakimś grupie, na jakiejś grupie, wiecie, w przypadku tego samochodu fanów Audi, bo tam to... No nie, po prostu nie. Lepiej czegoś takiego unikać, ale na sam Marketplace jak najbardziej wrzucam typowo, bo tam nie można nic komentować. Jeżeli ktoś jest faktycznie zdecydowany, no to nie będzie zawracał tyłka w komentarzach, tylko zadzwoni lub też niestety napisze. I tak też się stało w przypadku tego samochodu i spośród licznych, naprawdę licznych wiadomości była jedna taka od chłopaka, tak powiedzmy młodego mężczyzny, czy, czy jak zwał, tak zwał, no bo on taki młodziak raczej był, gdzieś tutaj z okolicy, jak sobie sprawdziłem. No i pytał się, czy samochód jest jeszcze dostępny, czyli na początku poleciała ta standardowa taka formułka, czyli tak kliknijmy, czy przedmiot jest dostępny. Moja odpowiedź oczywiście, że jest dostępny, jakieś dwa krótkie pytania i czy można go obejrzeć tego dnia gdzieś około godziny osiemnastej. Nie ma najmniejszego problemu. Kierowniku Król Złoty, przyjeżdżaj, oglądaj, jak najbardziej. I ten samochód nie stał tak jak stoi teraz, bo teraz on jest tu, tu u mnie na placu. Tylko ja mam taki zwyczaj, że niektóre samochody wystawiam, mam trzysta metrów do drogi głównej, e, gdzie jest też taki, takie miejsce, w którym mogę sobie postawić ten samochód z taką typową kartką. Niektórzy może się z tego śmieją, że jeżdżenie z taką kartką to jest jakiś przeżytek, natomiast mi udało się kilka samochodów właśnie tak sprzedać, także ja z tego korzystam, bo to jest dodatkowe, wiecie, dodatkowe źródło takiej reklamy tego samochodu. Stoi sobie z tą kartką, a nuż widelec coś się zatrzyma, ktoś będzie zainteresowany, obejrzy, zakocha się w samochodzie i go kupi. Także ten samochód też stał właśnie tam. Plus jeszcze ułatwienie oględzin, tak? No bo mnie często nie ma tutaj na miejscu, a jeżeli ktoś, dajmy na to, przejeżdża i faktycznie dzwoni i wie pan co, bo ja tu jestem przejazdem. Ja co prawda średnio wierzę w te osoby, które gdzieś tam przejeżdżają, a nie przyjeżdżają typowo obejrzeć jakiś samochód, no ale wtedy odsyłam, że jeżeli ktoś chce go obejrzeć tylko z zewnątrz, no to samochód stoi tam i tam w miejscu ogólnodostępnym, można sobie obejrzeć, nie wiem, miernikiem sprawdzić, co tam chcą, tak? Czy jest ułatwiony dostęp do tego samochodu. I ten samochód też stał właśnie tam. I faktycznie ja prosiłem tutaj tego pytającego, tego zainteresowanego samochodem, zakupem, czy tam oględzinami, o tak oględzinami bardziej, a może i zakupem. Tego się niestety nie dowiedziałem. Określiłem mu tak, samochód stoi tam i tam, proszę dzwonić do mnie tak z pół godziny wcześniej, No i on zadzwonił, wysłał es em es-a, że jest w drodze, czy tam wiadomość na tym, na tym messengerze, już nawet nie pamiętam. Później jak już byli na miejscu, dzwoni, że są. Jesteśmy na miejscu. A super. Faktycznie to było tam dziesięć minut po czasie, przed czasem jakoś tak, czyli super hiper, czyli osoba słowna, dla mnie duży plus, jadę. I tak, poszedł, wyszedłem sobie z domu, wziąłem wiadomo jakąś kurtkę, dokumenty od tego samochodu, e, kluczyki od tamtego Audi, wsiadłem sobie do innego samochodu, zresztą też do Audi i wyjeżdżam. Dojeżdżam sobie do bramy, patrzę sobie w lewo, patrzę sobie w prawo i z prawej strony jedzie taka ciężarówka. Taka typowo z H D S-em, załadowana jakimś towarem, tak sobie zauważyłem, że to był albo jakiś pelet, albo jakiś groszek, coś takiego, jakieś cztery palety chyba, czegoś takiego. E, czyli ktoś sobie kupował po prostu opał, no co może być w tym dziwnego? No i tak czekam, żeby ta ciężarówka przejechała, ale on tak zwalnia, ten kierowca, zwolnił może nie do zera, tylko zwolnił dość mocno. Zresztą droga tutaj, no to, to jest taka typowa osiedlówka, czyli tutaj wiadomo, no nie jeździ się szybko, jeździ się generalnie powoli. No ale on zwolnił za bardzo i się tak patrzy. I wiecie, teraz jest taka perspektywa, zmiana różnicy, bo jeżeli my siedzimy sobie w osobówce, to jeździmy tak nisko, a on sobie jest jakoś u góry. Czyli też tak średnio było widać, ale mówię, kurde, coś mi się tak tam małpki w głowie, kurczę, kojarzę typa chyba, skądś go kojarzę, on tak na mnie też popatrzył. Ja wiecie, generalnie śpieszyłem się do tych klientów, tak, no bo żeby tam być jak najszybciej. Także wyjechałem i w momencie jak mijałem tę ciężarówkę, bo też ten kierowca sobie tak trochę odjechał, kurczę, czy to nie był koleś, który kupił ode mnie Ibizę? Bo on u mnie też był w trakcie pracy, co prawda był wtedy busem, e, też bardzo nieładnie, że w trakcie pracy swoje prywatne rzeczy załatwiał, chociaż kto tak nie robił, nie? E, I był tak dość charakterystycznie ubrany, czyli wtedy miał jakiś bezrękawnik, teraz też miał taki bezrękawnik i kurde, to był on. Tak mi się wydaje, że to był on. I nazwijmy go Zenek. O tak, niech mu będzie Zenon, jak Martyniuk, niech ma. Na potrzeby tego filmiku. No i dobra, okej, jechał to jechał, trudno. E, tam z jakimś, wiadomo, pomocnikiem, we dwie osoby jechali. Ale się tak bardzo dziwnie patrzą. Mówię, dobra, niech ci chłopie będzie, teraz ty nie masz tutaj swoich e, kolegów, gangsterów, no to... No i teraz przez ten telefon wybiłem się z rytmu. E, w każdym razie dojeżdżam sobie do miejsca, gdzie stoi samochód, bo to jest dosłownie trzysta metrów, no ale samochodem wiadomo szybciej i tak e, jakoś, no szybciej po prostu niż iść pieszo, tak? E, przyjeżdżam, patrzę, stoi sobie golfik, czwóreczka w pięciu furtkach, na tablicach z tego mniej więcej miejsca, skąd był ten Ancymon, z którym miałem problemy właśnie w styczniu tego roku. E, bo to już takie kojarzenie się zaczęło, nie? Że on tam przyjeżdżał, teraz samochód też jest na tych tablicach, ja jakoś mam taki umysł trochę śledczy momentami i mi się to zaraz jakoś tak połączyło. E, trzech młodzieńców, jegomości, jak zwał, tak zwał, czyli trzech potencjalnych kupujących, ale takich młodszych, mniej więcej właśnie w wieku też tamtego zawodnika. E, co jakoś tam no nie wzbudziło moich takich specjalnych podejrzeń czy czegoś takiego, no po prostu kupujący na samochód. Dwóch już stoi, przywitałem się z nimi, trzeci gdzieś tam w oddali, kawałeczek od nas, rozmawia przez telefon.
Dałem kluczyki, otworzyłem samochód, oglądajcie jak najbardziej, tutaj zadawajcie jakieś pytania, nie ma problemu, ja tutaj jestem. E, wtedy podchodzi ten trzeci, przywitał się też ze mną, ale mówi do tamtych pozostałych dwóch, e, tak, macie rację, mieliście rację, to był Zenek, to Zenek jechał tą ciężarówką. I w tym momencie, i w tym momencie aż mówię, kurczę, sam do siebie, wewnętrzny ja, do mnie realnego, kurde, coś może będzie, może znowu będzie jakaś, nie wiem, łobuzerka się tutaj rozpocznie, bo teraz ten as będzie zaraz wracał, e, rozładuje tym H D S-em te cztery palety, to jest też moment, jeżeli ma jakąś wprawę, podjedzie tutaj, tutaj ma trzech kolegów, tam ma kolegę w kabinie, a że sytuacja wtedy nie rozwiązała się po jego myśli, e, no ale widać, że to był taki człowiek, który lubi jakąś tak, jeżeli ma mm, przewagę, tak, czyli tak jeden versus jeden, gdzieś jakbyśmy się w sklepie w Żabce jakiejś spotkali, czekając na hot doga czy na coś takiego, no to podejrzewam, że by się nawet nie odezwał. E, natomiast tutaj on, pasażer, trzech kolegów, jak się okazało, bo to mi się już akurat połączyło już wtedy wszystko w jedną całość, czyli on sobie jechał, e, jego imię było mi znane, co prawda to nie był Zenek, e, plus jeszcze te tablice rejestracyjne, mówię, kurde, będzie wesoło, nie? Może być wesoło, ale nie musi. Fakt faktem, że oni wyglądali na takich normalnych ludzi, na takich, no byli w porządku, tak mogę powiedzieć. No jeżeli chodzi o oględziny tego samochodu, podłączyli sobie komputer, przejechali się, pooglądali. No i tutaj byli, dziwnie to zabrzmi, ze strony kupuj-, sprzedającego samochód, tak? No ale moim zdaniem byli bardzo zadowoleni ze stanu tego samochodu, zwłaszcza jeżeli chodzi o ośrodek tego auta. No bo już oglądali podobno kilka egzemplarzy i akurat tutaj nie dziwię im się, że ten zwrócił ich szczególną uwagę, jeżeli chodzi o stan tego wnętrza, bo tam jakieś przyciski nie są powycierane, wiadomo, to nie jest nowe auto, on ma tam dwadzieścia kilka lat, ale nie jest źle. No i rozmawiamy, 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 nie doszliśmy tylko do tematu ceny, tak? No ale ten, który do mnie dzwonił, zadeklarował się, że następnego dnia na sto procent da mi znać, co, jaką on tam podjął decyzję, bo to miał być samochód dla niego, co, jak i gdzie, no ale na pewno się odezwie. Mówię, słuchaj, napisz nawet jeżeli nie będziesz chciał, napisz tylko, że, że nie bierzesz po prostu i tyle. No ale widać było, że chłopak jest taki dość zainteresowany tym samochodem, bo to się jednak widzi, jakby nie patrzeć, po tylu latach sprzedawania samochodów, widzi się, kiedy komuś to auto się podoba, kiedy się nie podoba. No ale już nie zadzwonił. Czyli oni sobie odjechali, wsiedli, jeszcze tak wiecie, zatrzymali się tym samochodem, tym Golfem, e, popatrzyli sobie jeszcze na niego i to jest też taki dobry znak, że wiecie, wyjeżdżają, ale jednocześnie gdzieś tam się jeszcze patrzą na ten samochód, jeszcze gdzieś tam są na etapie takiego mentalnego kupowania właśnie tego auta. I to dla mnie był taki dość duży pozytyw. E, drugi, drugim pozytywem było to, że Zenek, tak Zenek, Zenek go nazwałem, że Zenek akurat nie wracał, że się nie minęliśmy, bo powiem wam szczerze tak, Nie chciałbym się spotykać z osobą, która mi tyle krwi napsuła. Nie chciałbym, z jednej strony nie tam, żeby z jakiegoś strachu czy z czegoś takiego, tylko po prostu z takiej czystej ludzkiej nienawiści. No bo tak już jest i tutaj nie możemy, nie można powiedzieć tak, że kocha się wszystkich bez względu na wszystko, tylko są tacy ludzie, którzy gdzieś tam za bardzo zaszli za kołnierz i za skórę, za kołnierz to się nie wylewa i z nimi się nie rozmawia. E, także całe szczęście, że tak było i podejrzewam teraz, uwaga wielce, że ten Zenek, jak już rozładował ten towar, to sobie zadzwonił do nich, co oni tutaj robili, co oglądali, no bo ten trzeci muszkieter, rozmawiając właśnie przez telefon, no pewnie mówił, że samochód przyjechali oglądać, no bo gdzie oni by się tutaj spotkali, skoro on mieszka trzydzieści kilometrów stąd. I oni byli mniej więcej też w tych okolic, w sensie na pewno ten jeden, który do mnie pisał przez Messengera. No i tak to oto dzięki sytuacji ze stycznia tego roku nie sprzedałem w październiku samochodu. Tak w każdym razie ja sobie to tłumaczę, bo moim zdaniem oni ten samochód by kupili. Zresztą tutaj mogłem na niego zrobić taką dość dobrą promocję cenową względem tej ceny, która jest wystawiona, bo ja już też nie chcę, nie chciałem tam odpisywać, pisać i dosyłać jakichś zdjęć, innych tego typu akcji. Jeżeli oni by mi złożyli dobrą propozycję, no to wyjechaliby tym samochodem tego dnia, czy następnego dnia, czy, czy, czy też dzień jeszcze później. No ale tutaj Zenuś pokrzyżował moje plany skutecznie. Tak mi się w każdym razie wydaje. I przez to nie sprzedałem tego samochodu. Jest nadal. Także w sumie tyle. Tak to jest z tym handlarskim życiem. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej!